Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam tego dość. Proszę wypuśćcie mnie. Właśnie wypatrzyłem dziurę w ich zbroi. No to nara lamowate pedały. Spadam z tego zasranego kicia. Wreszcie w domu, ale się to zmieniło. Siabadabada, skibidibidi. O korde, to ten koleś z kicia, muszę uciekać. To mnie nie znajdzie, hehe. Cholera, siadłem na gownie. Wyruszam w podróż. A oto koniec części pierwszej, pozdro, proszę o komenty. To moja pierwsza przeróbka, wiem, że słaba, obiecuję, że następne części będą lepsze.